Witam serdecznie, moi drodzy. Zrobimy czytanie odnośnie relacji on-off, czyli pojawia się i znika. To będzie czytanie dla osób, które są w jakichś relacjach, znajomościach od niedawna, natomiast z jakiegoś względu osoba znika, stosuje ghosting albo po prostu jest w innej relacji, której ta osoba nie zakończyła. Zastanawiacie się, czy jest sens czekania na nią, czy też po prostu warto ruszyć do przodu, tak? Dać sobie szansę na poznanie nowej osoby. To będzie czytanie zarówno dla panów, jak i dla pań. Ja będę czytała osobno energię dla aspektu męskiego oraz aspektu żeńskiego. Natomiast, moi drodzy, dopasujcie sobie energię do siebie, tak? Jeżeli jesteście mężczyzną, to po prostu energię żeńską, tak jakbym czytała o waszych kobietach, a jeżeli jesteście kobietami, to o waszych partnerach, mężczyznach. Moi drodzy, przypominam, że czytanie jest ogólne, dlatego nie musi rezonować z każdym z was. To jest tylko czytanie z kart tarota. Tarot nie jest wyrocznią. Wy oczywiście macie wpływ na swoje życie, na podejmowane przez siebie decyzje. Jeżeli jest tutaj ktoś, kto ma ochotę na czytanie prywatne, śmiało zapraszam do kontaktu. Adres e-mail znajdziecie w opisie pod tym filmem. Wykonuję czytania z odpowiedziami na Wasze pytania, czytania partnerskie, miłosne, miesięczne oraz roczne. Wykonuję również rytuały oczyszczające, pracuję z oczyszczeniem wszystkich siedmiu czakr. Warto to zrobić, kochani, jeszcze w tym roku, ponieważ w styczniu zaczynamy nowy rok. Warto się oczyścić, zdjąć blokady, otworzyć na miłość i obfitość. No i robię bransoletki z naturalnych kamieni ze znakami zodiaku na zamówienie. Fajny prezent dla siebie bądź dla kogoś na gwiazdkę. Zajrzyjcie do działu karty społeczność na moim kanale. Jest taka zakładka, zamieściłam tam zdjęcia wraz z opisami. Przeczytajcie sobie, dobierzcie odpowiedni kamień dla siebie, wówczas będzie Was chronił jak osobisty amulet. Także, moi drodzy, tak to wygląda. Sprawdźmy zatem aspekt męski, co się u niego dzieje, dlaczego ta relacja jest taka trudna, dlaczego ta relacja no, nie jest taka, jakbyście chcieli, czyli po prostu nie toczy się swoim torem, tylko jest brak kontaktu. To będzie, kochani, dla osób, które faktycznie gdzieś tam no, mają ten kontakt, nie wiem, może poprzez internet, tak, online. Piszecie do siebie, dzwonicie, rzadko się spotykacie, albo nie wiem, w ogóle nastąpił brak kontaktu. Zobaczmy, co się u niego dzieje. Dziesiątka kielichów. Prawdopodobnie ma rodzinę, dzieci, stałą partnerkę bądź żonę. No i generalnie buduje jakby tą relację, stara się po prostu zadbać o to, żeby tam wszyscy byli zdrowi, bezpieczni, dba o swoją rodzinę, tak, nawet jeżeli tam nie ma już uczuć pomiędzy nim a jego żoną czy partnerką, to tak jakby jest odpowiedzialny za dzieci, za to wszystko, co ich do tej pory łączyło, tak? Bądź też łączy, także zajmuje się rodziną, zajmuje się też jakąś sprawą związaną ze swoją firmą. Dużo tutaj pracy widzę i też odpowiedzialność za rodzinę.
Co on o Was myśli? Król mieczy. No tu jest blokada, tu jest izolacja, tu jest tak jakby przyglądanie się temu wszystkiemu z boku, taki trzeźwy osąd sytuacji. On się mocno zastanawia nad tą waszą relacją, dlaczego ta relacja się pojawiła w jego życiu, czego miało go to nauczyć, kim wy dla niego jesteście. Tu jest też obserwacja z ukrycia, więc może was obserwować w mediach społecznościowych. Facebook, Instagram, TikTok, nie wiem jakie tam macie aplikacje. Może się wam mocno przyglądać i cały czas siedzi w głowie i zastanawia się właśnie, co z tym fantem zrobić, tak? Bo tutaj z jednej strony jest rodzina, no a z drugiej strony tak jakby hmm, jest dystans, izolacja, ponieważ no chwilowo się wycofuje, bo nie wie sam na czym stoi. Jakie ma do was uczucia? Cesarz. No powiem tak, no to mi się ewidentnie pokazuje mężczyzna, który jest w stałej relacji. Ma żonę, ma partnerkę, ma rodzinę, dzieci i po prostu no zachowuje teraz dystans, tak? Być może połączył was rom- romans, ale tak jakby ten romans został nagle przerwany z jakiegoś powodu. Albo postanowił wrócić do swojej rodziny, do swojej kobiety, tak? Postanowili się pogodzić. No zbliżają się święta, ludzie często się na święta godzą, chociaż często jest tak, że po świętach znowu yy, zaczynają się pojawiać problemy, perturbacje, rozstania, więc to też może być chwilowe, ale na obecną chwilę to, co ja widzę w kartach, to on po prostu wrócił do rodziny. Pomimo tego obserwuje was, ale nie robi żadnych kroków w waszą stronę. Tu nie ma kontaktu, tu nie ma wiadomości, nie ma spotkań. Jest dystans, jest izolacja. Mhm. Ewidentnie zajął się pracą, zajął się rodziną i tak jakby wrócił na stare śmieci, tak? Jeżeli czekacie na kontakt, na spotkanie, no to ten mężczyzna, który mi się tutaj pokazuje, wrócił do swojej rodziny, wrócił tak jakby do swojego dawnego życia. Czy jest szczęśliwy? Nie wiem, to jest kwestia indywidualna, ponieważ czytanie jest ogólne, więc ja tutaj no widzę po prostu, że on czuje się odpowiedzialny za to wszystko, co tam jest, co stworzył, za dom, za rodzinę, za dzieci, tak? On się po prostu czuje w odpowiedzialności za, za to wszystko, że jako facet musi to udźwignąć. Więc jeżeli przydarzyłyście się temu mężczyźnie i to była chwilowa fascynacja, romans, to tak jakby no on wrócił do tej żony. Wrócił do domu, wrócił do rodziny i tworzy związek. Dopytamy z drugiej talii.
Czy on w tym związku jest szczęśliwy? Dziesiątka mieczy. No uczuć tam nie widzę, ale widzę, jakby próbował posklejać wszystko jeszcze, jakby próbował po prostu e, jeszcze ostatnimi resztkami sił posklejać tę rodzinę, bo, bo wiecie, mimo wszystko są dzieci, może mają jakieś wspólne majątki, tak, firmę, nie wiem, dom, coś ich jeszcze łączy. Stara się po prostu to wszystko posklejać, wziąć sprawy w swoje ręce, posklejać, żeby to wszystko miało ręce i nogi, tak? Czy ta relacja się utrzyma? Tam nie ma miłości, tam nie ma uczuć. Powiem Wam tak, ten mężczyzna żyje nadzieją, że wszystko się uda poukładać, że jeszcze posklejają tą rodzinę w całość, że wszystko będzie dobrze, ale tam nie ma uczuć. Tam nie ma uczuć, tam nie ma miłości. Ja widzę, że tam po prostu... No przede wszystkim to, co ich łączy, to dzieci i finanse, nic więcej, majątki, tak? Uczuć nie ma. Tam jest dosyć trudna sytuacja w domu. Dziesiątka kielichów. Ten mężczyzna marzy o prawdziwej rodzinie. On żyje taką iluzją, nadzieją, że to wszystko się uda posklejać, ale powiem Wam szczerze, że tam tak jakby mm, nie widzę uczuć ze strony tej kobiety. Ona się trzyma mężczyzny ze względu na finanse, to co tutaj widzę w kartach. I tu jest jakaś chęć dominacji, manipulacji, ale tam nie ma uczuć. Tam nie ma uczuć. No zbliżają się święta, po prostu no starają się to wszystko posklejać, bo są dzieci, tak, no ale tutaj powiem szczerze, on cały czas myśli o romansie z wami. On cały czas w ogóle myślami jest przy was. Pomimo tego, że tam stara się to wszystko poukładać, żeby było jak najlepiej, on tu myśli o tej relacji z wami. Zobaczmy waszą energię, moje drogie panie. No wy się zastanawiacie w ogóle, czy jest sens jeszcze czekać, czy dać sobie szansę na coś innego. Ja widzę, że wy jesteście mocno adorowane przez różnych mężczyzn. Ktoś też z przeszłości się do was odzywa, bądź może odezwać. Wy tutaj będziecie miały nie lada wybór, bo widzę wokół was no, trochę energii męskich, tak jakbyście miały faktycznie chęć po tutaj mm, zaczekania na tego mężczyznę, ale z drugiej strony nie blokujecie się, bo wiecie, że jeżeli z tego nic nie będzie, no to tylko stracicie czas, a czas jest bardzo cenny w życiu. No i widzę, że jesteście gotowi otworzyć się też na coś nowego, aczkolwiek brakuje wam tego mężczyzny, bo zobaczcie, to jest relacja z przeznaczenia, wy jesteście bratnimi duszami. Wy czujecie, że ten mężczyzna jest wam odgórnie pisany i to jest prawda, bo tu mamy koło fortuny, czyli to jest relacja stricte z przeznaczenia, tak? Tutaj zadziałał wszechświat, tutaj zadziałał kosmos, abyście się mogli spotkać, bo wasze dusze się po prostu w tym wcieleniu rozpoznały. Tu jest ewidentnie taki bardzo mocny przekaz, tak? No i wy czujecie, że, że warto czekać, macie uczucia, wy kochacie tego mężczyznę. No tego nie da się ukryć.
Aż mi się ciężko mówi, zablokowaną mam czakrę gardła w tym momencie, czyli po prostu e, wiem, że przemawia przeze mnie energia pań, które naprawdę mocno kochają tego mężczyznę i które chciałyby w tą relację wejść i nie wiedzą, co z tym wszystkim zrobić, czy czekać, czy nie. Tutaj do Was może się ktoś z przeszłości odezwać i chcieć wrócić. Mam tu energię kogoś z przeszłości, ekspartnera. Co tu może się pomiędzy Wami wydarzyć w najbliższym czasie? Cesarz, no, ten zajęty mężczyzna, szóstka buław, dwójka kielichów. Wy wrócicie do siebie. Tutaj w tej rodzinie nie widzę, żeby było szczęścia. Ja mam takie przeczucie, że to się szybko zakończy i wy wrócicie do siebie, bo on nie wytrzyma, on po prostu patrzy w waszym kierunku, tak? On jest zafiksowany na waszym punkcie, patrzy w waszym kierunku, chce powrotu, tu będzie spotkanie, tu będzie szczera rozmowa, bo tu są uczucia. Was łączy miłość, wy jesteście prawdziwymi bratnimi duszami, natomiast tam, tam już nie ma uczuć, tam się wszystko wypaliło, tutaj są takie relacje z zakańczania. Teraz może jeszcze ktoś żyje tam nadzieją, jakąś iluzją, że wszystko uda się poukładać, ale ewidentnie te karty pokazują dziesiątkę, zakończenie, tak? Koniec. To się kończy. Nawet jeżeli temu mężczyźnie wydaje się, że coś się poskleja, tak jak puzzle, to absolutnie nie. Tutaj e, do sześciu miesięcy widzę, że wy będziecie razem. Mhm. Tam się pojawi jakiś konflikt i oddalenie i ten mężczyzna wyjdzie do was z propozycją założenia związku. Tam już nie ma co sklejać, kochani. Mi się pokazuje pustka, brak uczuć, brak miłości, tak jakby pusty dom. Samotność w relacji. On jest wykorzystywany przez tę kobietę ze względu na finanse. Ona do niego nie żywi żadnych uczuć. W niektórych przypadkach widzę, że przy tej żonie czy tam partnerce jest inny mężczyzna. I ona też może już w innym kierunku w ogóle spoglądać, tak? Natomiast tego mężczyznę trzyma ze względu na finanse. Nie chce go odpuścić, bo ma z niego korzyści materialne. On tego nie zauważa, jemu się wydaje, że wszystko jest dobrze, że rodzina poskleja, nic bardziej mylnego. Także tu mam takie energie, kochani, nie wiem, do kogo miało trafić to czytanie, ale jeżeli z Wami rezonuje, to widocznie do Was. Jeżeli chcecie wie- znać więcej informacji, szczegółów, to oczywiście zapraszam do czytań prywatnych. E, wtedy mam Wasze daty urodzenia, imiona, jestem w stanie dużo więcej wyciągnąć z czytania. To jest oczywiście, przypominam, ogólne. Zapraszam, kochani, na rytuały miłosne i na sesję oczyszczania czakr. Warto to zrobić jeszcze do końca tego roku, żeby wejść z nową, czystą energią w nowy rok. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam.